No co, siemanko, witam Was w kolejnym vlogu. Dzisiaj jesteśmy w miejscowości Dąbrówka na pokazach polowych z firmą Intervax. Tutaj oczywiście są ciągniki McCormicka, które mają niedawno w ofercie. Są ciągniki Zetora i są maszyny uprawowe firmy Agrotom. No i co, jesteśmy dzisiaj, tak wyjechaliśmy, bo wieczorem też jadę na pokazy do Krzysia. A tak ładnie tutaj o, robota idzie. <laughs> Wszyscy kiwają. No dwa McCormicki jeżdżą, to jeden ma 230 koni, drugi ma 170. Wszystko fajnie, tylko u nas wszystko idzie na dół, niestety. Zboża są po taniości. Bydło też już idzie na łeb, na szyję. Mleko też słyszałem po 15-20 groszy poszło na dół. Żyć i umierać, tylko jeździć na pokazy i oglądać maszyny. Bo o kupnie to nie ma co marzyć w ogóle, nie? Gdzie?
Widzisz? Tu, taki niebieski dym gdzieś wyszedł z niego.
No widzę, widzę. Ale nie ma go całkowicie na opadzie.
No podrywa, bo jakby dał na opad, to by stanął.
<laughs> Nawigację.
Flaga mu zasłania!
Ma nawigację!
Ej, flaga mu zasłania, on nie widzi chłop.
Czemu nawigacja nie jedzie?
Zgadzam się. Takie kółeczka z tyłu chycają, zobacz. Boczne podnieść, takie sportowe. Ja, jak burza jest, to faktycznie.